Witam serdecznie. Dzisiaj smak genezy, smak początków gastronomii, smak, który pamiętamy od dzieciństwa. Łazanki. Przepyszny, z kapustą białą i serem tofu. To będzie element nietuzinkowy, ale bardzo dobry. Cała reszta bardzo tradycyjna. Zabieram się do roboty. Makaron łazankowy mam już ugotowany, oczywiście we wrzątku osolonym. Jest wystudzony i czeka, ale łazanki nie zje się na zimno, jeszcze je usmażymy troszeczkę na patelni na samym końcu. Kapusta biała poszatkowana ugotuję we wrzątku około dziesięć minut. Oczywiście osolonym, delikatnie. Za dziesięć minut, jak kapusta będzie miękka, odcedzę ją i też wyląduje na chwileczkę na patelni. Jak często w gastronomii, jak coś wyląduje na patelni jako pierwsze, to jest cebula, więc kroję ją natychmiast i wrzucę na ogień. Dlaczego cebula ląduje pierwsza na patelni? Dlatego, że chcemy ją usmażyć na szklisto i leciutko ją zarumienić. Wtedy jest bardzo słodka. Gdybym ją dał, jak już są pieczarki, to prawdopodobnie byłaby, byłoby dużo wody w patelni i nie osiągnęlibyśmy właśnie ten słodki smak. To jest naprawdę istotne. Palnik gotowy. Na patelni daję trochę oleju. Mógłbym dać tylko olej na patelni i wtedy osiągnąłbym wegańskie danie. Jednak moje serce mi podpowiada, że troszeczkę masełka tutaj muszę przemycać. Ale nie musicie, naprawdę nie będzie dużej różnicy. Ja daję. Więc mamy danie wegetariańskie. Masło roztopione, cebula ląduje na patelni. Biorę pieczarkę, pokroję ją na pół i następnie w kawałki. Cebula jest idealnie zeszklona, bardzo lekko zrumieniona. Czas dodać pieczarki. Daję mocniejszy ogień i natychmiast dorzucam moje pieczarki. Zamieszam od razu, żeby cebula pod spodem się nie spaliła. I teraz, żeby te pieczarki miały jak najwięcej smaku, to potrzebuję od nich zdjąć co? Wodę. Oczywiście mają pełną wodę i woda w sobie nie ma wiele smaku. Dlatego musimy troszeczkę przyspieszyć ten proces pocenia się pieczarków. I robimy to w ten sposób, bardzo prostym i skutecznym, solą. Sól powoduje, że woda ucieknie od pieczarek i bardzo szybko będą mogli się smażyć i się zarumienić. Pieczarki i cebula spokojnie się smażą. W międzyczasie szybko pokroję dwie ząbki czosnku w kosteczkę.
Pieczarki są już idealne, dorzucam czosnek, aż poczuję bardzo intensywny jego aromat. Wtedy mogę kończyć smażenie. Za długo smażony czosnek jest bardzo gorzki i tego chcemy ominąć na wszelką cenę. Widać od razu, ile pieczarki traciły objętości. Praktycznie jedna czwarta z tego, co było na początku wrzucone, została na patelni, wyparowała woda. Wraz z tą wodą właśnie zaczynam czuć aromat czosnku, który się unosi coraz mocniej. Za pięć sekund gaszę smażenie, inaczej czosnek będzie spalony. Koniec smażenia. Kapusta odcedzona, gotowana do miękkości. Zaraz spotyka się z pieczarkami, cebulą i czosnkiem. Dodaję troszeczkę mocy pod patelnią i smażę na średnim bądź małym ogniu. Chodzi tu o to, żeby wszystkie te smaki się połączyły ze sobą. Gotowanie to też inspiracja i czasami improwizacja. Mam ogromną ochotę dodać jeszcze drugą kapustę do tego dania. Kapusta kiszona. Odrobineczkę. Myślę, że jej kwaśny smak na pewno będzie bardzo fajnie podrasować wszystkie obecne tu smaki. Mam akurat idealną, ekologiczną kapustę kiszoną, naprawdę przepyszną i chrupką, więc od razu wrzucę tutaj garść. Bez żadnego kompleksu i nie zastanawiając się drugi raz, zaszaleję i hojną, hojny widelec, nawet półtora, dodaję do mojego dania. Dokończę smażenie na malutkim palniku, przygotuję drugą patelnię i na oleju krótko usmażę tofu. Troszeczkę oleju, nie za dużo. Uwaga, muszę troszeczkę pryskać. Obniżam ogień. Czas połączyć moje tofu z resztą składników. Widać, jaki piękny, złocisty kolor ma już tofu, ale też kapusta kiszona i kapusta biała nabierały rumieńców od cebuli i od pieczarek. Mamy naprawdę już bardzo ładną barwę. I czas z tego cudownego farszu zrobić prawdziwe łazanki. Biorę mój makaron i po prostu rzucam go na patelnię. Jest jeszcze trochę ciepły.
To, co się dzieje teraz na patelni, jest fantastycznie. Zapach tej kapusty i kapusty kiszonej, widok makaronu, który zostaje pokryty tymi wszystkimi składnikami i lekko, lekko złote tofu. Ja już jestem w siódmym niebie, zanim to spróbowałem. Nie wiem, co następuje, jak już spróbuję. Et voilà, grande finale. Danie rodzinne, od zawsze pyszne, od zawsze naprawdę super smaczne i dla wszystkich. Nie wiem jak wy, ale ja już oprzeć się nie mogę, bo łazanki naprawdę są pyszne, jak są ciepłe i od razu podane. Ten kapuściany zapach, ta pietruszka na końcu, te pieczarki, to tofu. Tylko spróbować. No i zobaczymy, jak smakuje klasyka. Jak milion dolarów, albo i więcej.